Większość osób, która uczy się programowania, popełnia ten jeden błąd, a przez to sabotuje swoją naukę, wydłuża cały ten proces i w konsekwencji może nigdy nie zostać programistami. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat takiego najczęściej występującego błędu podczas nauki programowania. I zaczniemy od tego negatywnego przykładu, czyli jak tego nie robić, jak nie uczyć się programowania. Bierzesz książkę i czytasz. Mija pół godziny, mija godzina, może mijają dwie godziny, albo odpalasz tutorial na YouTube i znowu ten czas mija. Jakiś dłuższy okres, powiedzmy około godziny, ale przez ten cały czas przyswajasz tą wiedzę tak biernie, tylko odbierając to i dopiero po tym czasie siadasz do komputera i próbujesz coś odtworzyć. Próbujesz sobie usilnie przypomnieć, co ta osoba miała na myśli, o czym ona w ogóle mówiła. No i z dużym prawdopodobieństwem uda Ci się odtworzyć może jakieś tam pierwsze podstawowe e, przykłady, ewentualnie pamiętasz tą ostatnią, najświeższą rzecz. Natomiast no, większość rzeczy, większość tych istotnych tak naprawdę tutaj szczegółów gdzieś tam się e, rozmyje. Może pojawi się pięćdziesiąt najróżniejszych e, pytań, ale ten czas będzie bardzo, bardzo nieefektywnie wykorzystany. I właśnie to jest bardzo duży problem, dlatego że w ten sposób, jeżeli będziemy uczyli się programowania, to mamy zdecydowanie za mało praktyki, ale mamy też zbyt duże takie porcje wiedzy, których nie jesteśmy w stanie w tym samym czasie przetworzyć i w pełni zrozumieć. Jak w takim razie alternatywnie możemy podejść do tematu? To, co chciałbym Ci zaproponować, to tak zwane wow lekcje, czyli mamy mini lekcje, mamy ćwiczenia i mamy natychmiastową informację zwrotną. Jak my to implementujemy w praktyce? Przede wszystkim mamy bardzo krótkie materiały na platformie. Większość takich materiałów to jest mniej więcej między pięć a piętnaście minut, w zależności od danego zagadnienia. Powiedzmy, że chcemy wprowadzić sobie tablicę, więc na początku mamy takie krótkie, teoretyczne wprowadzenie w ogóle, co to są te tablice, po co to nam jest, co możemy z nimi zrobić. I kiedy mamy to krótkie wprowadzenie teoretyczne, pamiętaj, do jednego konkretnego zagadnienia, to później przechodzimy do ćwiczeń. Cały czas to jest w formie tego nagrania. I tutaj na ekranie widzisz, jak rozwiązuję takie przykłady, jak tworzę taką tablicę, jak odczytuję z niej elementy, jak sprawdzam rozmiar, wszystkie takie standardowe rzeczy. I to jest w ramach jednego takiego nagrania. I kiedy mamy tą porcję wiedzy, to przechodzimy do drugiego bardzo ważnego elementu, czyli przekazuję Tobie już konkretnie sterowanie, żebyś mógł rozwiązać zadania. Dostajesz od nas taki cały duży zbiór repozytorium z zadaniami i przechodzisz przez te zadania. Jeżeli mówimy o tych tablicach, to do takich tablic dostajesz kilkanaście takich mikrozadanek, czyli właśnie sprawdzić rozmiar tablicy, zmodyfikować jakiś element, może stworzyć taką tablicę. To wszystko jest w formie testu i dzięki temu podajesz konkretną swoją odpowiedź. Musisz napisać jakiś fragment kodu i później udzielić odpowiedzi. W formie testu, więc jesteśmy w stanie automatycznie to sprawdzić, więc mamy tą natychmiastową informację zwrotną. Rozwiązujesz jedno takie zadanie, wiesz, czy ci to przeszło, czy ci to nie przeszło. Jeżeli przeszło, no to super, idziemy do kolejnego e, przykładu. Rozwiązujesz te kilkanaście przykładów w ramach tych naszych tablic, no i masz to zagadnienie dosłownie w małym paluszku. Udało ci się to wszystko utrwalić. Masz też taką pewność, że rzeczywiście rozumiesz to zagadnienie i wtedy dopiero idziemy do kolejnego zagadnienia, do kolejnej lekcji. No i właśnie dzięki temu podejściu nauczymy się dużo szybciej, nic nam nie zostaje, nie robimy sobie zaległości i nie tylko nauczyliśmy się tego zagadnienia teoretycznie, ale mamy też tą wiedzę typowo utrwaloną praktycznie. Na co jeżeli pojawią się jakieś komplikacje po drodze, no to zawsze zostają nam konsultacje, zawsze zostaje nam wsparcie na grupie i tam jesteśmy w stanie to już odpowiednio rozwiązać i pomóc. No i na koniec pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby dużo się uczyć, ale właśnie, żeby robić to dobrze, żeby korzystać z odpowiednich metod i uczyć się odpowiednich rzeczy w odpowiedni sposób. Jeżeli podoba Ci się to, jak pracuję, jeżeli chcesz wiedzieć, to koniecznie wejdź na stronę kierunek java kropka p l, pobierz darmowe materiały, no i dołącz do naszej społeczności. Trzymaj się, cześć!